Szczęść Boże, z tej strony ksiądz Łukasz. Zapraszam bardzo serdecznie na Adwentowy Gambit już od dwudziestego ósmego listopada. A teraz zapraszamy do obejrzenia naszego studia.
Szczęść Boże, witajcie w naszym studio. Znajdujemy się w Dzierżoniowie na strychu sióstr Salezjanek. Jak to na strychu bywa, mamy i sznurki prania dzięki współpracy z siostrami. Nie ma.
Jak na wojnie, jeden odniesie korzyść, drugi odniesie porażkę. I może byśmy tak naprawdę jeszcze raz zaczęli nagrywać.
Znajdziemy również na strychu, na naszym strychu, w naszym studio różne gadżety, które wykorzystaliśmy. Pewnie już gdzieś tam widzieliście różne zdjęcia. Niektórych rekwizytów nie wykorzystaliśmy z pewnych powodów. Nie wchodźmy w dyskusję. Nawet mamy prehistoryczny zegar szachowy. Jestem ciekawa, kto z niego potrafi korzystać. Są słowa matki Laury. Również jest polarek, bo jak to na strychu w listopadzie, grudniu bywa, jest zimno, więc dzięki Bogu mamy farelkę, gdzie się troszkę ogrzewamy.
No, ciekawe porównania siostra tutaj dzisiaj ma. C trzy.
Dobrze, jest szachownica, widać, że partia trwa. Ale jeszcze co tu jest takiego ważnego? Mamy tutaj baner z okazji stulecia obecności sióstr salezjanek w Polsce. Myślę, że sam tytuł mówi za siebie. Świętujemy i chcemy Was zaprosić do tego świętowania.
Ma siostra rację, że w życiu jak Ewangelii. Mówię temu idź, a idzie. Tylko że za każdy ruch bierze się odpowiedzialność.
Eee, co już, co, jeżeli coś trudnego pokonał? Nie. Kończy się jakiś trud.
A ja mówię, że pewnie, że myśli, bo to w każdej chwili można... Yy, no. I pierwszy błąd.
A żeby wyruszyć do świętowania, często trzeba się spakować, więc mamy tutaj walizki. Wracamy trochę do przeszłości, a jak wracamy do przeszłości, to też trzeba trochę wyjść, więc są dwie różne drabiny, na której widać, rozwijamy się, zostawiamy nasze, yy, zostawiamy nasze rzeczy, które potraciliśmy albo które zyskaliśmy.
I tak właśnie wygląda studio naszego adwentowego Gambitu. Zapraszamy od dwudziestego ósmego listopada na kanale YouTube Niedzieli Wrocławskiej codziennie o szóstej rano. Bądźcie z nami, bądźmy przez cały adwent razem.